10 najdroższych wykroczeń drogowych. Czy kiedykolwiek w trakcie jazdy samochodem zastanawiałeś się, jaki wysoki mandat zapłaciłbyś w momencie nawet delikatnego naruszenia przepisów? Oto 10 najdroższych przewinień według nowego taryfikatora. Radzę jak najszybciej się z nimi zapoznać. Dziesiątkę grozy rozpoczynamy od mandatów w wysokości 1500 zł i 8 punktów karnych, co nie oznacza, że inne wykroczenia nie sieją strachu. Na przykład przejazd na żółtym, a w konsekwencji czerwonym świetle przez skrzyżowanie, pomimo niższej kwoty grzywny, jaką jest 500 zł, dostaniemy aż 15 punktów karnych. Zatem dwie takie sytuacje i tracimy prawko. Nie został ujęty w rankingu temat kolizji drogowych, gdyż każda kolizja ma swoją historię i swoje przyczyny, a i tak w najmniejszym wymiarze kary nie znalazłby się w pierwszej dziesiątce. Co jest ważne, wraz ze zmianami taryfikatora zniknęły także kursy, dzięki którym mogliśmy zmniejszyć liczbę punktów karnych. Wydłużony został także ich okres ważności. Wynosi on 2 lata. Mało tego, jeśli w ciągu tych 2 lat popełnisz podobne wykroczenie, za tym drugim razem mandat będzie 2 razy wyższy. Gotowi? Tak więc zaczynajmy. Numer 10. Złamanie zakazu jazdy wzdłuż po chodniku lub przejściu dla pieszych. Taryfikator przyznaje mandat także kierowcom, którzy nie ustępują pierwszeństwa pieszym, którzy poruszają się drogą wyznaczoną i dla pieszych, i dla pojazdów. Może teraz łatwiej będzie zrozumieć, o jaką sytuację chodzi w tym przepisie. Weźmy na przykład typową starówkę dużego miasta, w której mamy ograniczone zasady ruchu. Są drogi, na które po prostu nie mogą samochody wjechać, gdyż odbywa się tam ruch pieszych. I za złamanie tego zakazu można otrzymać mandat w wysokości 1500 zł i 8 punktów karnych. Numer 9. Nieustąpienie pieszemu podczas cofania pojazdu, a także w strefie zamieszkania. O tym, że warto mieć oczy dookoła głowy podczas prowadzenia pojazdu, zapewne wiemy. Ma nam w tym pomóc szereg udogodnień: lusterka, kamery cofania, czujniki. Jednak warto być świadomym, że na przykład cofając samochodem w terenie zamieszkania nie ustąpimy pierwszeństwa pieszemu, a zobaczy to czyhający na taki moment policja bądź uprzejmy sąsiad wykorzysta nagranie z kamer. Czekać nas będzie zaskakująco wysoki mandat. Mówimy tutaj o kwocie 1500 zł oraz 10 punktach karnych. Numer 8. Przekroczenie prędkości o od 51 do 60 km na godzinę. Jeszcze w roku 2021 kara wynosiła od 400 do 500 zł i 10 punktów karnych. Teraz mamy do czynienia z dużo większą podwyżką, dlatego zapoznaj się z nią, zanim zdecydujesz się wdepnąć gaz. Obecnie kara wynosi 1500 zł oraz 13 punktów karnych.
Numer 7. Wyprzedzanie pojazdu na przejściu dla pieszych. Jechałeś zapewne nieraz drogą z dwoma lub więcej pasami w jednym kierunku. W takiej sytuacji, gdy obok ciebie jedzie inny uczestnik ruchu, a zbliżasz się do przejścia dla pieszych, gdzie ten ruch nie jest kontrolowany przez sygnalizację świetlną, nie chciej jechać szybciej niż sąsiad z pasa obok. Ideałem jest jechanie z tą samą prędkością, choć nikt chyba jeszcze tego nie uczynił. Tak czy owak interpretacja, czy wyprzedzałeś, czy nie i w jakiej odległości przed pasami, należy już do policji. Przepis mówi tylko o zakazie wyprzedzania bezpośrednio przed pasami, ale ile to bezpośrednio? No właśnie. Kara 1500 zł oraz 15 punktów karnych. Ten rodzaj wykroczenia szeroko opisałem w jednych z moich nagrań, do którego odsłuchania bardzo zachęcam. Numer 6. Przekroczenie prędkości o od 61 do 70 km na godzinę. Na przykład ograniczenie prędkości wynosi 70 km na godzinę, a czujemy się jak na autostradzie i jedziemy na przykład 140. Mandat wynosi 2000 zł i 14 punktów karnych. Numer 5. Wjazd na przejazd kolejowy przy migającym czerwonym świetle. Taryfikator mówi o trzech naruszeniach, które kończą się dla kierowcy tak samo, a więc kara 2000 zł oraz 15 punktów karnych. Mówimy tutaj o wjeździe na przejazdy podczas zamykania szlabanów lub ich omijanie, o wjeździe na przejazd kolejowy mimo czerwonego światła oraz, uwaga, karany jest wjazd na przejazd kolejowy, pomimo że po drugiej stronie nie ma miejsca, aby kontynuować jazdę, w konsekwencji czego nasze auto może stanąć na torach i przy odrobinie pecha zostać zmiecione przez nadjeżdżający niebawem pociąg. Numer 4. Jazda pod prąd. Stająca się coraz modniejsza jazda pod prąd na drogach ekspresowych czy autostradach to jedno z najbardziej niebezpiecznych wykroczeń na drodze. Choć podstawowa kara za jazdę pod prąd wynosi tyle samo, co wjazd na przejazd kolejowy na czerwonym świetle, czyli 2000 zł i 15 punktów karnych, to na tym może się nie skończyć. Za zatrzymanie pojazdu i postój pojazdem skierowanym pod prąd, na przykład na pasie awaryjnym autostrady, grozi dodatkowe 300 zł, a za manewr zawracania dodatkowe 200 zł. Mandat też dotyczy osób, które postanawiają nie stać już dłużej w korku i zawracają, jadąc na przykład poboczem lub buspasem do najbliższego skrzyżowania. Za taki manewr zapłacą 2200 zł lub 2400, jeśli manewr będzie zagrażał bezpieczeństwu ruchu drogowego.
Numer 3. Przekroczenie prędkości o 71 lub więcej kilometrów na godzinę. Czyli coś dla tych, którzy lubią szybką jazdę. Na przykład ograniczenie mamy do 70 km na godzinę, a my jedziemy 141. Mandat 2500 zł i 15 punktów karnych. Numer 2. Brak ważnego ubezpieczenia samochodu. Wbrew pozorom ubezpieczenie samochodu jest najważniejszą sprawą. Wyobraź sobie kolizję, której winnym zostałeś ty i nie masz takiego ubezpieczenia. Cóż, za szkody musisz zapłacić ty sam. A czy wiesz, że w czerwcu 2022 roku ubezpieczyciel otrzymał dostęp do ewidencji twoich punktów karnych? Stąd już niedługa droga, by podwyższać stawki tym, co łamią prawo, ale odstawmy ten wątek na bok. Jeśli termin ubezpieczenia twojego samochodu minie i policja zatrzyma cię 3 dni po tym terminie, zapłacisz 1200 zł mandatu. Skąd więc te drugie miejsce? Ano dlatego, że jeżeli minie 14 dni, to zapłacisz 6020 zł. Żeby tego było mało, od drugiej połowy 2023 roku kwota wzrośnie kolejno do 1440 zł w przypadku braku OC do 3 dni oraz 7200 zł w przypadku braku OC powyżej 14 dni. Numer 1. Prowadzenie pojazdu po spożyciu alkoholu i w stanie nietrzeźwości. Spożycie alkoholu a stan nietrzeźwości to dwa różne stany. Pierwszy dotyczy przekroczenia stężenia alkoholu o więcej niż 0,2 promila, ale mniej niż 0,5 promila. Stan nietrzeźwości dotyczy osoby, której poziom stężenia alkoholu przekroczyła próg 0,5 promila. Prowadzenie pojazdu po spożyciu alkoholu jest wykroczeniem. Inaczej ma się rzecz z prowadzeniem pojazdu w stanie nietrzeźwości. Tutaj mamy już do czynienia z przestępstwem. Choć najniższy wymiar kary to 2500 zł i 15 punktów karnych i zakaz prowadzenia pojazdów od 6 miesięcy do 3 lat, to górny pułap skutecznie powinien zniechęcać do wsiadania za kółkiem po alkoholu. Mowa tutaj o grzywnie nawet do 30 tysięcy złotych, karze więzienia do 2 lat, zakazie prowadzenia pojazdów do 15 lat oraz karze pieniężnej w wysokości do 60 tysięcy złotych na rzecz Funduszu Pomocy Pokrzywdzonym i Pomocy Postpenitencjarnej. Ta ostatnia dotyczy pomocy materialnej i psychologicznej osobom wychodzącym z więzienia. To tyle na dzisiaj, dzięki za uwagę. Spodobało się Tobie wideo? Zostaw lajka i zasubskrybuj WideoWpunkt, by być na bieżąco z nowymi materiałami. Tymczasem żegnam się z Tobą. Do zobaczenia!